Szczęśliwego nowego roku życzę wszystkim. Spełnienia marzeń, sukcesów zawodowych i prywatnych i oczywiście zdrowia. Chcę podziękować osobom, które spodobały się moje filmiki. Zaczęły mnie obserwować na TikToku. Jest już was ponad dwa i pół tysiąca i codziennie dochodzą nowe osoby. Dla mnie to jest szok i niedowierzanie. Kilka słów wyjaśnienia z mojej strony. Filmiki, które nagrywa, to są tylko żarty i pokazywanie wojska w krzywym zwierciadle. Wiele pomysłów biorę z własnego doświadczenia i kolegów, którzy służyli wcześniej ode mnie. Oczywiście wyciągam inspirację z internetu i z osób, którzy służą teraz w wojsku, które piszą na forach internetowych. Więc uważaj, żołnierzu, co piszesz w internecie, bo później Kukuła wykorzysta i będzie się napierdalał z ciebie. Chcę przekazać wam, że mam wielki szacunek do żołnierzy, którzy służą w wojsku i oczywiście do samej instytucji. Wielu rezerwistów chciałoby być na waszym miejscu, ale zdrowie nie pozwala, wiek i inne rzeczy, których nie chciałbym teraz tu poruszać. Sam byłem ochotnikiem w szeregach armii, ale moi dziadkowie mi to wybili z głowy. Czas unitarki bardzo dobrze wspominam, choć nie powiem, że było lekko dla osiemnastolatka, jakim byłem. Wojsko wybili mi żołnierze, a dokładnie dziadki w jednostce macierzystej. Trafiłem na dużą falę, która naprawdę gnębiła żołnierzy. Dlatego nigdy nie będę popierał starego systemu i nie będę stał po stronie rezerwistów, którzy uważają, że fala uczyła szacunku i robiła z chłopaków prawdziwych mężczyzn. Problem polega na tym, że dla rezerwistów starej daty fala znaczyła tyle, ile oni doświadczyli. Dla mnie fala znaczy co innego. A dla dziadka, który służył w osiemdziesiątym drugim, w osiemdziesiątym czwartym, może znaczyć co innego. Wielu rezerwistów zapomniało, po co idzie się do wojska. Większość z nich szli z przymusu. A wojsko ma wykształcić, wytrenować żołnierza, by ojczyzna była gotowa, kiedy zaatakuje ją wróg. A nie po to, żeby na koniec krzyczeć jebać biedę, mając chustę na grzbiecie. To jest tylko mój punkt widzenia i nawet jak będzie tysiąc komentarzy negatywnych pod tym filmikiem, nie zmienię zdania.